Witam Państwa bardzo serdecznie, bardzo gorąco w dzisiejszym wyjątkowym dniu dla szkoły. Bo proszę Państwa, gościmy osobę, która no, jest znana na całym świecie. A dlaczego? Króciuteńko zaraz Państwu o tym powiem. Jest to podróżnik, jest to odkrywca, no i kajakarz. Ostatnia jego, ostatnie jego nieprawdopodobne wyzwania. Próbują, próbował się dostać, albo próbuje się dostać, albo dostawał się z jednego kontynentu na drugi. A w tym roku, proszę Państwa, otrzymał e, tytuł Super Optymisty. Super Optymista roku dwa tysiące szesnastego.
Pan Aleksander Doba, podróżnik, kajakarz, człowiek, który jako pierwszy przepłynął kajakiem Atlantyk, no i przede wszystkim człowiek roku National Geographic. Panie Aleksandrze, chcę pana zapytać, bo wiem, że pan urodził się koło Poznania, Swarzędz, tam nie ma wody. Jak to się ta zaczęło?
Jest woda, jezioro Swarzędzkie.
Jest woda?
Przez nie przepływa Cybina.
I tam zaczęła się ta przygoda. To zaczęło pana ciągnąć do wody, czy tak naprawdę potem się to wszystko zaczęło?
To później, ale jak jezioro, jezioro, to wiadomo, że się kąpałem w jeziorze, mm, a jak zamarzło, jeździłem po nich łyżwami, a jest otoczone takimi wzgórzami, to na nartach jeździłem. No, to ta, tam się zaczęło, no taka no, dziecięcy kontakt, no w ogóle no, z przyrodą.
A jak się zaczęła ta poważna przygoda już z wodą? Przecież pan chyba tytuły mistrza Polski w kajakarstwie górskim uzyskiwał.
O, to, to ustanowiłem chyba rekord starości. Że taki stary człowiek, jaki wtedy byłem, bo to miałem pięćdziesiąt siedem lat i zdobyłem tytuł akademickiego mistrza Polski w kajakarstwie górskim. To był szok dla wszystkich, dla mnie też, nie? Bo ja z młodymi walczyłem. A rok później powtórzyłem sukces i znowu, znowu szok. Nie? Ale <laughs> to wielka frajda, i tak pływać po rzekach górskich, dawać sobie radę, a jeszcze Czasami być szybszy od młodszych. No to, to wielkie. A jeszcze większa moja radość, jak wspólnie z synami, mam dwóch synów, zdobyliśmy dwu, dwukrotnie tytuł drużynowych mistrzów Polski w kajakarstwie górskim. Jaka to frajda, że synowie podzielają moją pasję, a są jeszcze le-, lepsi ode mnie. Nie? To taka duma ojca rozpiera, że to mój syn płynie, ja tak biegłem wzdłuż rzeki, nie, to Czesiek płynie i lepszy ode mnie jest. To nie to, że mu zazdrościłem, tylko to taka duma, że jest lepszy ode mnie. Nie? To jest taka chyba naturalna y, radość ojca. No?
Zaczął pan na jeziorze, potem jakaś rzeka górska, jakieś pływanie na kajakach, a skończył pan na Atlantyku.
I hmm, jest takie powiedzenie, no a nic, o skończeniu. Ja jeszcze nie skończyłem mojego pływania, bo mm, pływanie jako turystyka kajakowa stała się moją pasją. A zacząłem to w późnym wieku, jak miałem trzydzieści cztery lata. Pierwszy raz tak spływ kajakowy. No? Ale że wpadłem i to y, tak skutecznie, bo w pierwszym spływie, no to jest na Drawie, to jest taka wspaniała rzeka. Miałem pierwszą wywrotkę i tak dosłowne wpadnięcie w kajaki i nie mogę się z tego wygrzebać aż do teraz, a właściwie to nie chcę nawet. Nie?
To co pana ciągnie do tej wody? Pana cały czas ciągnie do wody. Jak za chwilę zadam panu pytanie, czy ta najważniejsza podróż to jest jeszcze przed panem, to pan pewnie powie, że, że pewnie tak.
O, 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 właśnie. Tak jest. Wyprawa życia jest przede mną. Bo to, co było, to ja opowiadam ludziom, a to zrobiłem tam gdzieś, byłem, jak się, się ciekawo. A ja żyję tym, co przede mną. I w maju przyszłego roku, czyli za około pół roku, powinienem wystartować z Ameryki Północnej do Europy. To będzie kontynuacja wyprawy, trzeciej transatlantyckiej wyprawy kajakowej, którą musiałem przerwać w trzeciej dobie, bo miałem wypadek.
Co pana tak ciągnie do tej wody?
No, radość z poznawania świata.
Samotność, ucieczka od żony, od dzieci?
Mm, a nie, nie. <laughs> Ja tam od żony nie uciekam, nie, nie. Ja nie jestem typem samotnika, że nie szukam, a się nie unikam kontaktu z ludźmi. Zawsze jak ludzie widzą, jak ja się zachowuję między ludźmi i jak robię, jak jestem mm, energiczny, się poruszam i, i, i szybko, to mówią, jak ja mogę w, w takim małym kajaku wytrzymać kilka miesięcy i to sam. Nie? Ale ja testowałem siebie i testuję na różne sposoby. I okazuje się, że można. Człowiek jest bardzo elastyczną jednak hmm, taką jednostką i potrafi wiele znieść i psychicznie, i fizycznie.
Ile pan płynął z tej Afryki do Ameryki Południowej?
No to ja płynąłem w innej jednostce czasu, to powiem, dziewięćdziesiąt dziewięć dób. A dlatego dób, że ja płynąłem dzień i noc. A dzień i noc to doba, to jest też jednostka czasu, a ja się nazywam Doba. No i to tak wszystko razem pasuje.
O czym, panie Aleksandrze, myśli się, jak tak człowiek się trochę obudzi, patrzy woda, zaśnie, przyśnie, znowu woda. O czym człowiek myśli?
Więc jak moje wyprawy oceaniczne zajmowały mi po kilka miesięcy, A ja nie mam takiego wyłącznika, że mogę sobie wyłączyć i o niczym nie myśleć. No? Zawsze się o czymś myśli. No o, i oprócz takich mm, chwil, czy momentów, czy powiedzmy no, minut, czy tam dłuższych, że jestem intensywnie zajęty, bo muszę coś akurat robić, jestem skupiony na jakichś tam trudniejszych czynnościach, to gdy tak rutynowo na przykład sobie wiosłuję yy, godzinami, no bo tak osiem do dwunastu godzin yy, wiosłowałem na dobę, to wtedy myślę to w zasadzie o wszystkim. I o tym, co było, co kiedyś, co na bieżąco tak, tak jest. I też planowałem i tym, co będzie w przyszłości. Yy, także miałem telefon satelitarny i łączność ze światem to się głównie na es em esami czy e-mailami i się porozumiewałem. Co prawda można było do mnie zadzwonić, albo ja mogłem dzwonić, ale to ze względu na koszty to raczej skupialiśmy się na mm, es em esach czy e-mailach. No i wtedy ja prosiłem, przysyłajcie mi różne wiadomości, co się dzieje w rodzinie, w Policach, no, w, w moim województwie, w Polsce i na świecie nawet. No? Także jak ja byłem w drugiej wyprawie, to była akurat olimpiada zimowa w Soczi, no to dowiadywałem się, a że Polak zdobył y, medal, a potem jeszcze jeden, a tu złoty medal czy coś, nie? No, żyłem różnymi, no starałem się takie szczęście, przecież ja nie miałem dostępu ani do radia, do telewizji, no nic, jedynie takie szczątkowe, takie no powiedzmy ciekawostki ze świata, czy tam powiedzmy z domu, no to tak docierały do mnie. Ja starałem się żyć na bieżąco.
No i mówi pan, ciągnę do ludzi, ja lubię, kocham ludzi, lubię z nimi rozmawiać, a potem pan na ileś tygodni wyjeżdża na ocean, w morze i, i pan sam jest.
Ale to jest tak, jak coś na przykład z jedzenia lubimy, nie? A mamy sta-, stale to na co dzień, no to, to się przeje, przejemy tym, nie? A jak coś rzadko kiedyś tam możemy dostać, to to jest bardziej cenne. I tak jak powiem, że w mojej drugiej wyprawie y, kajakowej z Europy do Ameryki Północnej, po awarii steru, gdzie musiałem dopłynąć do Bermudów, wiedziałem, że nie mogą się doczekać na spotkanie ze mną i płynie na spotkanie ze mną ekipa, no to w sumie pięć osób płynęło. Ja wiedziałem, że płyną do mnie. Nie to, że ze statku ktoś mi pokiwa, tam gdzie, że do mnie ludzie płyną. Nie? Jak ja się szykowałem i cieszyłem na spotkanie z ludźmi, kajak wyczyściłem, wypucowałem, sam się wykąpałem, bo wizyta będzie. Nie? I te trzy godziny, jak u mnie byli, to było no, najwspanialsze takie wspomnienia z tej wyprawy, bo ludzie byli u mnie, mogłem pogadać, dłoń uścisnąć. Już pierwszą dziewczynę w kajaku miałem, Bo dziennikarkę zaprosiłem do kajaka, no to pod okiem kamer wszystko się działo, nie? Ale yy, ją do kajaka tu pogadałem, no tak radośnie, wesoło, a potem mi było smutno. Opuszczałem niepotrzebnie, a ja do lądu jeszcze mam dwieście kilometrów, jeszcze kilka dni.
A ten trójkąt bermudzki pan widział na własne oczy? Nie bał się pan wpłynąć w ten trójkąt?
Hmm. Więc Trójkąt Bermudzki to jest taki obszar na zachodzie Atlantyku, między Miami na Florydzie, Bermudami i Puerto Rico. To jest taki, w skali oceanu to jest mały, ale to jest trzy razy większy od Polski mniej więcej obszar. Nie? Tam zdarzały się tajemnicze zaginięcia statków, samolotów. Pierwszy kajakarz, który przepłynął ocean, Franz Remer, zginął tam w huraganie. Nie? Ja też jego pamięci poświęciłem tam dość dużo. Starałem się odkryć tajemnicę Trójkąta Bermudzkiego. Nie? No niestety nie udało mi się, żeby sprawdzić, co tam się dzieje, bo ja tam pałętałem się na małej przestrzeni stosunkowo czterdzieści dób, czyli półtorej miesiąca. Nie? Takie pułapce wiatrowe jakby, ale to nic tajemniczego, no, tylko po prostu nietypowo długo wiejące wiatry z kierunku, dokąd ja miałem płynąć. Ja miałem płynąć na południowy zachód, a stamtąd wiały. Nie? Ja trochę to do przodu, potem do tyłu. Przecież ja nie mogę cały, całą dobę wiosłować. Ja tak osiem do dwunastu godzin na dobę wiosłowałem. Przecież muszę odpocząć i spać, no i robić inne rzeczy. No. Że co ja uzyskam z trudem tam postęp, to potem nie cofam tu. To bardzo jednak stresujące. No cóż, w końcu jakoś mm, po awarii, bo ster mi się urwał, na Bermudy dopłynąłem, potem no, rejs żaglowcem w pobliżu dawnej trasy, także ja mm, tą moją wyprawę, jak musiałem przerwać z konieczności po awarii steru, no potem kontynuowałem i do brzegów Ameryki Północnej dopłynąłem, na Florydę do, i pierwsze kroki na ziemi amerykańskiej postawiłem w miejscu, o którym mówiłem jeszcze w Polsce przed startem. Pierwsze kroki postawię w New Smyrna Beach na, na półwyspie Floryda. No. I tak, tak zrobiłem, czyli że wykazało się, że mimo ogromu oceanu i różnych prądów, wiatru, przeciwności potrafiłem dopłynąć tam, dokąd chciałem.
Jak pan z tego morza, z tego kajaka wychodzi na ląd, nie czuje się pan trochę jak taki upojony człowiek po alkoholu? Te nogi, Boże, po iluś tygodniach ląd, mogę dotknąć lądu, chodzić. Człowiek tak pewnie stawia te kroki?
O, i tutaj dla mnie i dla tych, którzy to obserwowali, a nawet mój przyjaciel ze Stanów, Piotr Chmieliński, nakręcił taki filmik, jak ja po stu czterdziestu dwóch dobach, gdzie sam byłem na oceanie, a jeszcze to było o świcie, po bardzo ciężkiej nocy, jak do Bermudów dopłynąłem, sam dopłynąłem. Prawda, trochę mnie w końcówce pilotowali łodzią, ale tylko pilotowali, nikt tam mnie nie ciągnął. I ja do wstępnej odprawy granicznej miałem wy, no, wypełznąć, tam wyjść na, na beton. Na tym betonie samochód stał, gdzie dwie panie do wstępnej odprawy przyjechały specjalnie, a ten beton się pode mną chwieje. I to mocno. Więc ja odpowiedziałem do tych pań, broni nie mam, narkotyków nie mam.
A alkohol cały wypiłem. Nie? I tak, spod alkoholu dawno nie miałem, nie? Ale zaburzenia równowagi były takie, że ja próbuję iść i nagle tracę równowagę, nie? Tak jakby mocno piany. Nie? I tak się tłumaczyłem. Potem te panie czasem mnie podtrzymały, żebym się nie wywrócił. Ja tydzień miałem jeszcze takie zaburzenia równowagi, coraz mniejsze, nie? Ale z początku to no, dziwne wrażenie. Niektórzy żeglarze jak po kilku dobach na morzu, no, też im się to chwieje. No, a ja po, po, po stu czterdziestu dwóch dobach postanowiłem rekord świata.
W pana oczach czytam, boję się, ale płynę. Jest taki strach trochę przed wypłynięciem w ocean, tam nie wiadomo, co się może wydarzyć przecież.
Nie, z ręką na sercu nie boję się. Ale co? Ja staram się dobrze przy...
No nie ma niebezpiecznych y, tam sytuacji takich?
A ja mam tak. Kajak dwa, ma dwie właściwości. Jest niezatapialny, nie może pływać w pozycji do góry dnem. Jak go fale duże mogą wywrócić, sam musi wrócić do pozycji dnem na dół. Dlaczego się bać? Ja mm, przed wyruszeniem staram się rozeznać, co mnie tam może złego spotkać. Jakie warunki. Ja się staram się dobrze do tego przygotować. Ja nie liczę na to, że mi się uda. Nie? Ja przed startem muszę być pewien, że to, co zrobiłem i ten kajak mi zapewni bezpieczne przepłynięcie oceanu. Oczywiście mogą się zdarzyć jakieś nieprzewidziane sprawy, ale ja na starcie muszę być pewien, że zrobiłem wszystko, żeby bezpiecznie to przepłynąć.
Dobry kajak, mięśnie, wola walki, nie wiem, wola chcę, przepłynę. Co tu jest najważniejsze? Człowiek czy może sprzęt?
No wszystko musi być razem. Ja mam bardzo wielkie doświadczenie kajakowe, bo już na liczniku ponad dziewięćdziesiąt sześć tysięcy kilometrów przepłyniętych po różnych akwenach, to jest najwięcej w Polsce. No jestem wszechstronnym kajakarzem, bardzo wszechstronnym, ale życie sobie bardzo cenię. Nie mam nic cenniejszego od życia. No i nie mam zamiaru go stracić, bo widać, że jestem młody człowiek, nie lubię udawać starego.
Ale naraża pan to trochę, naraża się pan trochę. Trójkąt bermudzki pan wjeżdża.
I ja sobie zdaję sprawę z ryzyka tego, ale staram się go tak zminimalizować. No dobrze, no pan mówi, że ryzyko. A czy możemy się umówić na przykład za tydzień i jest pan pewien, że możemy się spotkać? A że, że pan zgłosi się tam, gdzie się umówimy, no.
Ale ja, ja nie pływam.
Ale nie, no tutaj w ogóle, no. I, i może pan tam robić różne takie rzeczy, co, co na co dzień, nie o pływaniu, nie?
Mówi pan o jeździe samochodem, tak na przykład.
I, a jest pan, nie, nie, a jest pan pewien, że za tydzień nie będzie pan żył, czy coś? A, a no właśnie, o to chodzi, no.
Nikt nie jest pewien.
A, no dobrze, spytam się tak. A dzisiaj rano z czego pan wstał?
Z łóżka.
O, a nie boi się pan kłaść do łóżka?
No dlaczego? No nie boję się. A pan się boi?
Naj, najwięcej ludzi w łóżku umiera. W łóżku można umrzeć.
To już teraz wiem, dlaczego pan w nocy pływa tym kajakiem.
<laughs> W kajaku też można, ale rzadko, nie? A łóżka się ludzie nie boją, no.
To na zakończenie pana zapytam, czy panu się ta woda już nie przejadła? Czy pan osiądzie na mieliźnie? Dobrze, żono, nigdzie nie wypływam, bo pewnie żona nie jest zachwycona, że pan wypływa.
O, żona by mnie chciała widzieć w domu, nie? Stale, ale tu jest problem nie tylko mój, ale wielu różnych podróżników. Ci, co łażą gdzieś wysoko w góry, czy coś. Nie można być gdzieś wysoko czy daleko na wyprawie i w domu jednocześnie. Niemożliwe. No? I to jest nie do pogodzenia. Rodziny chcą nas mieć w domu, a nas ciągnie gdzieś tam. Nie? I tu jest yy, nierozwiązywalny problem. Czasem na przykład w rejsy na jacht można zabrać rodzinę ca- całą, no? Ale ogromna większość ludzi, tak powiedzmy tych ekstremalnych podróżników, czy tam zdobywców czegoś, to samodzielny, czy samotny.
Ale pan ma przewagę w rodzinie. Dwóch synów zaraził wodą i oni już też przekonują mamę, prawda?
I no, bo turystyka kajakowa jest zaraźliwa. Ja staram się zarazić ludzi, bo to jest coś wspaniałego. Tylko nikomu nie polecam przepływania oceanu kajakiem. Jak ktoś będzie chciał, proszę skierować do mnie, postaram się wybić z głowy. Chyba że ktoś będzie tak mocno bardzo chciał, to udzielę rad, co trzeba zrobić, żeby taki zamiar miał mm, prawdopodobieństwo, że się skończy dobrze i bezpiecznie.
I nie leje pan tutaj wody teraz.
Nie, chociaż no, czasem na spotkaniach leję wodę oceaniczną, która jest bardzo słona, ale nie, nie radzę pływać. Ja polecam turystykę kajakową, tylko nie na oceany. Trzeba się bardzo dobrze i wszechstronnie przygotować. Niedługo się ukaże, dwudziestego ósmego października ma być premiera książki o mnie, Na fali i pod prąd, biografia Aleksandra Doby. Tam jest recepta, powiedzmy, moje życie i jak ja doszedłem do tego, co mam, no co robiłem i co na to wpływało, co mnie ukształtowało, że jestem akurat, no, no niektórzy no, mówią, że, a, że wariat, czy szaleniec, czy super nakręcony, pozytywny człowiek, no różne określenia, nie? Ale to, co pozytywnego, co ja staram się przekazać ludziom, tam w tej książce jest. Także polecam, niedługo będzie, a właściwie nawet już chyba jest tak awansem w różnych księgarniach. Brawo. A to jest, aha, no dobra, to będzie ktoś młotkiem walił, czy ja mam sam?
Nie.
Sam mam odcisnąć, tak? No chyba wystarczy.
Jest, super, proszę Państwa, dłoń pana Aleksandra.
Czy pan Aleksander Doba może młodzież nauczyć, że warto walczyć o marzenia? Nie ma takich rzeczy, które nie da się zrobić, tylko trzeba dążyć, trzeba płynąć do celu.
Tak, oczywiście, jak ten biały, samotny żagiel płynący po oceanie. Ja myślę, że pokazał to właśnie w swoich wyczynach. Ja myślę, że dzisiejsza jego obecność to jest niczym innym jak wzmocnieniem naszej pracy dydaktycznej, bo pokazaniem, że warto osiągać marzenia, nie tylko te, które są na pewno związane z otrzymywanymi ocenami, egzaminami czy maturą, natomiast o tym, że trzeba realizować to, co jest pasją i to, co jest każdego indywidualnym zainteresowaniem. Ja myślę, że teraz każdy powinien po takim spotkaniu sobie zrobić taki rachunek sumienia, co w takim bądź razie jest na plus, co jest na minus, co należałoby poprawić, co należałoby zmienić. Natomiast ta jego energia, ta jego spontaniczność, ta jego życzliwość, otwartość, to ciepło, które on pokazuje mimo swojego, no nie ukrywajmy, wyjątkowego wieku, no to jest dla młodzieży, myślę, że dobry kierunkowskaz.
Czy ktoś jest taki odważny wśród was i podniesie rękę i się przyzna, że nie lubi marzyć? Ja mam problemy ze słuchem, ale ze wzrokiem nie, nikt nikogo nie ma, bo wszyscy lubimy, nie? Ale ja wam radzę tak. Marzenia, część marzeń starajcie się zamienić w plany, ale takie ambitne plany. Potem byle jaki plan, to nie ma frajdy takiej, no? Ambitny plan, a potem trzeba się do tego planu, do realizacji dobrze przygotować, wszechstronnie, no jak ambitny, chce tego, tego osiągnąć i potem konsekwentnie realizować. No i jest sukces wielki. No to takie w skrócie, nie? Jak osiągniemy jakiś sukces, to mamy, duma nas rozpiera, inni chwalą, no to co? Chcemy coś innego, większego zrobić, nie? I tak można naprawdę różne takie rzeczy ciekawe robić, ale ja to mówię tak, dla, tak egoistycznie, dla własnej frajdy. Ja to robię też różne rzeczy, żeby mi to sprawiało radość, no? To przepłynięcie Atlantyku, no to nie dla radości innych, dla mojej frajdy, a że to się cieszy uznaniem innych, no to jest takie, powiedzmy, coś obocznego. No, no i to w zasadzie tyle.